Przed Państwem lot numer 81. Przepraszam, przepraszam, nie 81, 83. 83 to Stewart, syn ogiera 222 i klaczy Stefora po Al-Hijaz. Stewart to kolejny z synów ogiera 222, którego potomstwo znakomicie spisuje się na płotach i przeszkodach w tym roku. Lot number 83, next son of 222, whose progeny races marvelous this year over fences and steeplechase. Stewart, lot number 83. Czy ktoś zaoferuje mi 5000 zł? 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, 5000, jest 5, dziękuję bardzo. Czy dostanę 7000, 7000, 7000, 7000, 7, 7, 7000, 7000, 7000, 7000, 7000, 7000, 5 mam, 7000, 7000, 7000, 7000, 7000, 7000, 7, 7000, 7, 7000, 7000, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7000, 7, 7, 7, 7, 5, no niestety za 5 nie mogę sprzedać, ale 7, 7, 7, 7000, 7000, 7000, 7000, 7, 7, 7, 7, 7000, 7, 7, 7, 7, 7. No nie mam takiej oferty, jeszcze chwila do namysłu, 7000, 7000, 7000. No nie mamy, dziękujemy bardzo i do ringu poprosimy kolejnego konia. A będzie to lot numer 84, Suri.